Cześć, Basia z tej strony, witam Cię serdecznie na moim kanale DENK Anders. Dzisiaj przychodzę z bardzo istotnym tematem, mianowicie jakie mamy koszty związane z prowadzeniem biznesu Amazon. Przygotowałam dla Was taką tablicę, mam nadzieję, że będziecie w ogóle w stanie cokolwiek na niej zobaczyć i ją zobaczyć, bo zebrałam tutaj mniej więcej jakby nazwy wszystkich kosztów, z którymi musimy się liczyć, jak zaczynamy swoją działalność na Amazonie. I pogrupowałam to w takie jakby pięć podstawowych ym, rzeczy. I to jest tak, punkt numer jeden jest to, są to koszty, które związane są ze zrobieniem takiego pierwszego zamówienia, takiego próbnego zamówienia i w ogóle tego, że mamy produkt, który, który wybraliśmy. I tutaj pod tym się kryje na przykład tak, takie koszty jak koszty zrobienia formy, bo nie zawsze e, mamy produkt, który jest jakby dostępny u dostawcy. E, czasami jest tak, że dostawcy robią tylko ten projekt, produkt jakby na zamówienie, dlatego trzeba zapłacić za formę i to jest na przykład tak, taką mamy sytuację z kolejnym produktem, o którym się, którym się zajmujemy, który chcemy wprowadzić na rynek. Jest to produkt, który musimy na początku w ogóle zapłacić za formę, oni, on, on jest tylko jakby zrobiony dla nas i, i tak dalej. Są tego oczywiście plusy i minusy. Minus jest taki, że na początku trzeba um, zapłacić większe, większe, większe pieniądze, ale plus jest taki, że jest to jakby taka bariera dla konkurencji, no bo ogólnie nikt nie chce jakby płacić też tego, tak? Nikt nie chce mieć dodatkowych kosztów jakby formy czy materiału, więc jest to coś takiego, co powoduje, że konkurencja w takich rynkach jest nieco mniejsza, tak? Więc tutaj mamy formy. Następnie są to, no są to wszelkie koszty związane z pakowaniem tego produktu, czyli nie wiem, czy wybierzemy karton, czy na przykład potrzebujemy jakieś specjalne naklejki, uwagi na ten produkt i tak dalej. Tutaj są też koszty takiego pierwszego, pierwszego zamówienia, bo pierwsze zamówienie zazwyczaj robimy mniejsze, więc z automatu jakby cena za produkt i ten koszt F O B jest większy, bo, no bo chcemy po prostu jakby najpierw sprawdzić rynek. Więc pomimo tego, że nie, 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 nie wiem, nie jest to aż tak opłacalne jak przy większym zamówieniu, myśląc długodystansowo, jest na pewno najbardziej jakby roztropna wersja, no bo lepiej zamówić jest na przykład, nie wiem, sto, dwieście, trzysta sztuk jakiegoś produktu i, i zobaczyć, sprawdzić, czy rynek jest na to przygotowany, czy są odbiorcy, niż zamówić, nie wiem, dwa tysiące i obudzić się, że mm, dobra, jednak nie było aż tak dobrze, jak myśleliśmy. Więc to są takie pierwsze koszty, które jakby one są, są tylko związane, są krótkodystansowo. Nie możemy ich odnieść do takiej codziennej sprzedaży, no bo tą formę na przykład płacimy tylko raz. Ogólnie te takie duże koszty pakowania też płacone są tylko i wyłącznie raz.
Punkt drugi, <laughs> punkt numer dwa to są jakby takie jednorazowe koszty związane z tym, że dajemy produkt, wprowadzamy produkt na rynek, czyli wprowadzamy produkt na Amazon. I to są takie koszty jak, jak fotograf i zrobienie zdjęć, jak przetłumaczenie swojego listingu na inne języki obce, jak na przykład stworzenie listingu. Ktoś nie robi tego sa-, sam, tylko decyduje się na, na wynajęcie ludzi, czy, czy wykupienie kogoś z Fiverr, żeby taki mu listing zrobił. To są, to są koszty, które ponosimy tylko i wyłącznie raz dla danego produktu, dlatego też nie możemy połączyć je z każdą sprzedażą, ponieważ one są, one są płacone tylko i wyłącznie jednorazowo. Następne koszty to są też jednorazowe koszty związane z założeniem biznesu. Są to takie koszty jak, nie wiem, trzeba iść do notariusza w przypadku tutaj w Niemczech, czy właśnie całe koszty oprawa związana z założeniem biznesu, czy ewentualne koszty z, z, z otworzeniem konta w banku, czy tam karty, wypłacenie karty kredytowej, tam jest też e, roczna opłata, tak? E, I one są tylko i wyłącznie właśnie raz płacone, na dobrą sprawę na całe życie, tak? Posiadania, posiadania własnej działalności. Następnie punkt numer cztery są to stałe koszty firmy. Stałe koszty firmy to jest tak, księgowość, następnie wykupienie barkodów, ponieważ potrzebujemy barkodu dla każdego produktu, tak? Następnie jest, są to opłaty za magazyn, ewentualnie wykupienie jakichś dodatkowych programów, software'ów i tak dalej. Tak samo tutaj są koszty P P C i tak samo tutaj jest opłata za posiadanie konta sprzedawcy na Amazonie, to czterdzieści dolarów euro miesięcznie. Te koszty są raczej, możemy się je spodziewać raczej na pewno co miesiąc, tak? Bo mamy księgowość co miesiąc, koszty P P C, czyli marketingu też mamy co miesiąc. Nie jesteśmy w stanie tych kosztów połączyć naprawdę ze sprzedażą, czyli to nie jest jakby koszt sprzedaży danego produktu, ale musimy wygenerować na pewno profit, który te koszty też nam pokryje, tak? Punkt numer piąty to są właśnie koszty, które są związane ze sprzedażą. Czyli każda sprzedaż, każdy produkt, który sprzedamy na Amazonie, ma ze sobą te koszty. I to jest tak, na pewno koszt związany ze, z, podatek V A T związany ze sprzedażą, nie wiem, na przykład w Niemczech dziewiętnaście procent, teraz ze względu na koronę szesnaście procent. Następnie mamy Amazon Referral Fee, który jest związany z, z ceną. Zazwyczaj jest to tak dziesięć do piętnastu procent ceny, jaką, jaką nasz produkt posiada na Amazonie. Następnie mamy Amazon F B A Fee, czyli za to, że Amazon tych produkty nam wysyła do, do innych krajów i tak dalej. On w zależności od kraju te koszty są różne. Te koszty też można wcześniej sprawdzić na platformie Amazona. Następnie są to koszty wysyłki z magazynu do Amazonu.
One nie są jakoś specjalnie wysokie, ale też musimy je wziąć pod uwagę. Następnie koszt, koszt transportu produktu z, z Chin czy skądkolwiek on idzie do naszych magazynów. Z transportem związane są też opłaty podatkowe, czyli duty i, i V A T. I tutaj też istotny jest ten koszt produkcji naszego produktu, czy on jest, czyli koszt, który zapłaciliśmy jakby do naszego dostawcy. I te koszty, one są związane ze sprzedażą, czyli każda sprzedaż, która wygenerowana jest na Amazonie, niesie ze sobą te koszty i one jakby mają odzwierciedlenie, wpływ na naszą wysokość naszych, naszych obrotów, sprzedaży i profitu. Na bazie właśnie tych kosztów, to wszystko wcześniej można przekalkulować i na bazie tych kosztów liczymy nasz profit z, of, z tego, co zainwestowaliśmy i jaki mamy po prostu zysk z danego produktu. O tym, jak to obliczyć, to pokażę trochę w innym filmiku. Tutaj chciałam po prostu Wam zebrać jakby wszystkie koszty, więc na dobrą sprawę musimy sobie zdawać sprawę z tego, że ta sprzedaż musi nam wygenerować taki produkt, żeby, taki profit, przepraszam, taki zysk, żeby opłacić też te koszty stałe, które są co miesiąc, ale żebyśmy mieli też, też pieniądze na, na pokrycie tych kosztów y, takich jakby jednorazowych, tak? Więc dlatego na początku musimy mieć trochę tego kapitału więcej, bo są takie koszty, które są od razu, a jeszcze nie mamy profitu, żeby, żeby po prostu z tego, z tego profitu pokryć te koszty. Więc musimy się liczyć z tym, że, że po prostu te pieniądze musimy na samym początku posiadać, a dopiero potem w skali długoterminowej e, możemy sobie to odebrać, e, odebrać z profitu. Więc tak, to wszystko, co, co na dzisiaj przygotowałam. Mam nadzieję, że, że możecie zobaczyć tą tablicę i że będzie Wam łatwiej to wszystko jakby zrozumieć. Sama chciałabym na samym początku po prostu wiedzieć, jakie są takie etapy i na co muszę być przygotowana trochę finansowo. I, i na pewno by mi to, to bardziej pomogło po prostu stworzyć sobie takie połączenie w głowie, co, kiedy i po czym. Teraz pomaga mi to bardzo w takich prowadzeniu ogólnych kalkulacji, jeżeli chodzi o firmę, więc wiem, że mam takie koszty, jak mam koszty stałe. Na samym początku, jeżeli wprowadzamy jakiś produkt, to musimy sobie zdawać sprawę, że po-, potrzebujemy jakby gotówkę na, na, na tego fotografa, na stworzenie tego, tych, tych listingów, przetłumaczenie i tak dalej. Są to koszty, które są upfront. E, a potem po prostu pokrywa się to wszystko z, z zysku, z profitu. E, więc mam nadzieję, że pomogłam i że trochę Wam to, rozjaśni sprawę jakby taką finansową odnośnie prowadzenia biznesu. Jeżeli ktoś będzie zainteresowany, to piszcie też w komentarzach, mogę przygotować takie, ale naprawdę zgrubne, finansowe jakby zebranie tego, ile coś kosztuje, może kosztować na danym etapie. Nie jest to jakoś specjalnie skomplikowane, po prostu zrobię taką analizę z którejś z naszych produktów i, i, z, i z naszych początków, żebyście wiedzieli mniej więcej, jak to, jaką pulę mieć fajnie przygotowaną na, na starcie. I na pewno w którymś filmiku pokażę po prostu, jak też liczyć ten nasz zysk i profit z inwestycji, zanim jeszcze wprowadzimy jakiś produkt na rynek. Dobrze, to wszystko, co przygotowałam na dzisiaj, więc pozdrawiam serdecznie i zapraszam na następne filmiki.